Ja jako osoba publiczna, jako aktor grający w teatrze i w jednym z najpopularniejszych seriali w Polsce, no, spotykam się z oceną notorycznie, tak? Jeszcze teraz w dobie social mediów, kiedy funkcjonowanie na takim czy innym portalu internetowym też jest częścią jakby naszej pracy. Nie mówię, że jakąś nadrzędną, ale ta dostępność do możliwości komentowania wszystkiego, od zachowania poprzez wygląd, jest czymś tak prostym, jak powiedzmy, nie wiem, wyjście do sklepu i kupienie sobie przysłowiowej oranżady. W związku z czym no, trzeba mieć, jak to mówią, serce motyla, a pancerz nosorożca, żeby być odpornym na tego typu reakcje ze strony społeczności. Ja natomiast jakby z mojej perspektywy mogę powiedzieć, że przy rzeczywiście jakiejś tam ilości niepochlebnych komentarzy komentujących mój wygląd, spotykam się z ogromną rzeszą wsparcia ze strony osób, które na szczęście postrzegają moją osobę nie tylko przez pryzmat wyglądu, ale przez pryzmat tego, jakim jestem człowiekiem i co sobą reprezentuję. Więc nawet jeżeli nawet nie zdążę odpisać na pewnego rodzaju komentarze, które się pojawiają pod moim adresem, metaforycznie ta rzesza fanów już dawno zrobiła to za mnie. Natomiast rzeczywiście myślę, że osoby hejtujące nie mają absolutnie świadomości tego, że po drugiej stronie siedzi człowiek, który ma emocje i uczucia. I to naprawdę może mocno zdołować taką osobę, która słucha tego rodzaju inwektyw na własny temat, a zwłaszcza od osób, które nie mają bladego pojęcia, nie mają wiedzy na temat tego, czym jest choroba otyłościowa. Jeżeli ktoś ma na przykład nowotwór, prawda, i uda się mu wygrać z nowotworem, no to jest jakby ogromny sukces. Ja wiem, że tych dwóch chorób nie wolno porównywać, ale jak pierwsze się nasuwa takie najbardziej prozaiczne jakby podejście. Natomiast kiedy ktoś ma nawrót choroby otyłościowej, choroby nowotworowej, spotyka się to ze wsparciem, ze współczuciem, z jakąś empatią i tak z wrażliwością na dany temat. W przypadku choroby otyłościowej bardzo często spotykamy się z kompletnie innym podejściem. Znaczy, jeżeli ktoś jest chory na otyłość i uda mu się zredukować masę ciała do akceptowalnej dla danej jednostki, prawda, no to jest traktowany jako jakiś tam sukces. Natomiast jeżeli jest nawrót choroby otyłościowej, tak jak w moim na przykład przypadku, to już nie ma tego podejścia, tylko dalej stygmatyzowanie i hejtowanie osoby, że nie udało się i tak dalej, że nie traktuje się tego w kategoriach choroby, stąd wynikają te problemy i stąd wynika postrzeganie tej choroby w zupełnie innych kategoriach niż inne choroby. To jest bardzo krzywdzące. Myślę, że dlatego ta edukacja dotycząca choroby otyłościowej jest bardzo ważna. Wszystko się sprowadza do edukacji, do wiedzy. Jak nie ma wiedzy, no to jakby trudno się wypowiadać na jakiś temat. Ja jak się na czymś nie znam, to się po prostu nie wypowiadam.